Siemano ludziska, witam was bardzo serdecznie w unboxingu Steam Decka. Steam Deck wersja najtańsza, 64 GB, według mnie nie opłaca się brać wyższych wersji, czy tam 256, czy tam 512, gdyż iż ponieważ taką operację wymiany dysku możemy sobie przeprowadzić w warunkach domowych, więc nie tracąc przy tym jeszcze gwarancji na samym Steam Decku, więc według mnie ja będę sobie robić operację w domu tego Steam Decka za miesiąc, dwa, trzy. Będę sobie wymieniać dysk, jaki mam tutaj, na 512 GB. Jak na razie mam 64, ale do tego jeszcze mam tutaj kartę SD, którą sobie dołożymy. Kartę sobie dołożymy, 512. Więc myślę, że na początek jak najbardziej mi wystarczy. Tak więc bierzmy się za odpakowanie. Nie chcę tutaj nic uszkodzić. Dlatego też... Czemu to jest tak chujowo? Chujowo zrobione. Chujowo strasznie to jest sklejone. To jest po pierwsze. O właśnie, dobra. Chujowo to jest dosyć sklejone. Dobra, to na bok i teraz tak. To trzeba sobie odwrócić. To trzeba sobie odwrócić i otwieramy. O tak. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby. Dobra, więc cóż tutaj mamy? No oczywiście początkowe instrukcje, jak podładować. Tutaj przycisk zasilania. Z drugiej strony nic nadzwyczajnego. Jak włożyć kartę SD, gdzie jest miejsce, jakieś tam dodatkowe rzeczy. Ja to nas nie interesuje. Przepraszam Was ogólnie za jakość nagrania, za jakość wideo i audio. Nagrywam audio mikrofonu z komputera, ale samo nagranie robię za pomocą telefonu. Więc przepraszam Was, jeśli cokolwiek będzie tutaj nie działać. Mam nadzieję, że czegoś takiego w ogóle nie będzie. Dobra. Teraz tak, co my tutaj mamy? Tutaj mamy pewnie ładowarkę. Nie chcę jej tak, chcę tak wyciągnąć, żeby tu nic nie zniszczyć, bo szkoda trochę. Szkoda trochę pudełka. Dobra, tutaj mamy znowu do otwarcia na nożyk. Wiecie, bo nie chcę tutaj niczego rozpierdylić. O właśnie. That's what I'm talking about. Dobra. Tutaj mamy co? Oczywiście, jak mówiłem, ładowareczka.
No. Ładowareczkę, nic specjalnego. Kostka taka. Coś tu jest napisane, ale... A, jakieś podstawowe. USB-C. Najbardziej chyba standardowa teraz. Najbardziej standardowe teraz ładowanie, jakie może być. Nikt już nie korzysta z mikro USB. Teraz tylko jest i wyłącznie USB-C. No i cóż, i danie główne. Danie główne. Danie główne. To jak na razie sobie odłożymy. Więc. Dobra. I tutaj mamy danie główne, czyli samego Steam Decka. Odpakowujemy naszego waszmościa. Pięknie, ładnie, zajebiście zapakowany. Your games are going places. Okej, dobra, fajne. Zdejmujemy wieczko. I tutaj mamy bandę. Mamy tutaj bandę, którą trzeba przerwać. No banda oczywiście oznacza, że Steam Deck jest fabrycznie nowy. Nie był w ogóle otwierany i tak dalej. Dobra, banda przerwana. Znaczy nie wiem, czy to jest banda, ale ja to nazywam banda i chuj. No, dobra. I cóż, otwieramy chyba naszego dziada. Żebyście wszystko widzieli pięknie, ładnie, zajebiście. Mek. Mek. O kurwa. Ale to jest bycze. Ale to jest bycze. Bez kitu. Tak patrzyłem inne filmiki u innych youtuberów, tak się nie wydawał aż taki wielki. Ale tutaj on jest naprawdę, kurde, byczy. Ale fajnie siedzi w dłoniach. To trzeba przyznać. Fajnie siedzi w dłoniach. I on jest większy od Switcha. On jest znacznie większy od Switcha. Ale to jest bycze, serio. To jest wielkie, to jest ogromne. Tutaj mamy wejście na kartę SD, zaraz będziemy ogarniać. Na razie nie chcę zapalcować sobie jeszcze ekranu. No i mamy Valve, mamy naszego Steam Decka. No i coś, odpalmy go może pierwszy raz. Odpalmy go. Ale dobrze jest wyprofilowany, to muszę przyznać, jest dobrze wyprofilowany. Odpalić się powinien. Coś tu się nie chce załączyć. Czyli, że może być nienaładowane. Zaraz zobaczymy, podłączymy go do ładowarki. Co to jest? Halo, dobra. Tutaj się świeci. Włączył się. Ok, bo było słychać dźwięk. Czyli, że się włącza chyba. Albo to był dźwięk, że po prostu jest podłączony ten. Jest podłączone podładowanie. O! Dobra, coś się dzieje. Coś się dzieje. Fajne jest to, że pod palcami serdecznym i tym środkowym mamy jeszcze tutaj też przyciski. Ale fajne są skoki w tych. Fajne są skoki w klawiszach. Dobra.
Na razie niech on troszeczkę sobie postoi. Wiem, że widać moją mordę. Wiem to bardzo dobrze. Dobra, coś się tutaj dzieje. Coś się tutaj załączyło się. Co my tutaj mamy? Wybór języka. No to co? Bierzemy sobie oczywiście polski. Czas pacyficzny, czas hawajski, czas górski, Meksyk, Arizona, Ameryka Środkowa. Gdzie tu jest europejski? Brazylia, uniwersalny, środkowoeuropejski. Czyli będziemy to, bo tu mamy Berlin, środkowoafrykański, nie, dobra, bierzemy to. Dobra, teraz trzeba się podłączyć z Wi-Fi. Ok. Łączymy się z internetem. Ja z tego co widzę, to jest podładowane tak w miarę. Dobra, połączenie udane, spoko. Teraz trzeba będzie się zalogować do Steama. Instalowanie Steama, ok. Teraz będziemy instalować Steama. No dobra, instalacja dobiega końca. Wyłączanie Steam. No tak, bo instalacja musi się zresetować oczywiście. Trochę mnie denerwuje to, że cały czas widać moją mordę. <laughs> W tym odbiciu ze Steam Decka cały czas mnie to troszeczkę denerwuje. No i dobra, zainstalowało się. I co teraz? Reset. No coś tam czytałem, że dosyć długo się czeka na to, żeby on się włączył, ale żeby aż tyle. To trwało dobre 3 minuty, jak nie lepiej. Coś co jeszcze raz muszę wybrać wszystko. No i dobra. No i teraz mamy logowanie się do konta. No i dobra, i mamy to. Witamy na Steam Decku. Nareszcie. Zanim zaczniesz grać, zróbmy szybkie wprowadzenie do urządzenia. Wciśnij dowolny przycisk i stuknij, aby kontynuować. Przycisk Steam wciśnij, by uzyskać dostęp do biblioteki, sklepu ustawień i innych. Wciśnij przytrzymaj, by zobaczyć skróty przycisku Steam. Przycisk szybkiego dostępu. Użyj go, by szybko sprawdzić swoje powiadomienia, listę znajomych, szybkie ustawienia i inne. Przycisk zasilania to każdy wie. Głośność też wie. No to też wiemy. Mam nadzieję, że twój Steam Deck da Ci wiele zabawy. Jeśli chcesz zobaczyć to wprowadzenie jeszcze raz, możesz uzyskać... To nieważne. No i dobra. I mamy moją bibliotekę Steam. I tutaj też mamy na dole taki wykrzyknik albo taki ptaszek. Ptaszek jest taki, że gra jest w pełni zweryfikowana na Steamie i można w nią w pełni grać bez żadnych utrudnień. A wykrzyknik znaczy, że jest grywalna, ale mogą pojawić się jakieś tam błędy, bugi, jakieś tam niedogodności. I metro tutaj jest zatwierdzone, Wiesiek jest zatwierdzony, Dunkirk ma wykrzyknik, Spider-Man można grać, Need for Speed też można grać, GTA OK, God of War. No. Tak więc tak to wygląda. Mamy tutaj wszystko pokazane. Biblioteka. No i też można sobie tak to wszystko popatrzeć.
Więc ja bym może teraz ściągnął jakąś grę i wam pokazał, jakby to wyglądało w grze. Tylko że nie wiem, jaką grę tu pobrać, ale na pewno muszę sobie pobrać GTA, muszę sobie pobrać Wiedźmina, to jest priorytet dla mnie, żeby sobie to pobrać. I chyba God of War'a. No dobra, na razie sobie zobaczymy Wiedźmina. 58 giga to waży. Albo zanim jeszcze to zrobimy, to bym zrobił jeszcze jedną rzecz. Ja bym sobie tutaj wstawił jeszcze tą kartę SD. I jego się chyba tak powinno dać, chociaż nie jestem pewien. Jeszcze raz tą stroną. O, teraz to wszedł za pierwszym razem, nie XD. Dobra, karta SD siedzi. I teraz trzeba by było ją jeszcze sformatować. Tylko czemu tutaj w ustawienia mogę wejść? Czekajcie, opcje, tutaj są tak. Sformatuj. I teraz trzeba sformatować kartę SD. No może wyjść troszeczkę dłuższy odcinek niż zakładałem, ale jednak chcę pokazać już wszystko. Jak już pokazuję wszystko, to już chcę pokazać wszystko. Kartę mamy sformatowaną. I teraz mogę sobie zrobić aktualizację oprogramowania. Chyba mamy wszystko, co mieliśmy zrobić, tak naprawdę. Tylko dalej nie mogę wejść w ustawienia, nie wiem czemu. Dziwne to jest. No dobra. Zobaczmy teraz. Jeśli bym chciał wejść sobie w Wiedźmina i chcę go zainstalować. No i dobra, mamy kartę microSD. Tutaj mamy 43 giga na dysku wewnętrznym, więc dobrze sobie kupiłem kartę SD. Bierzemy to na SDK. Bierzemy to na SDK, no i zaraz się widzimy. Okej, dobra, ściągnęło się. Troszeczkę to zajęło, bo około chyba godziny. Poza tym możecie widzieć, że już no troszeczkę się ciemniej zrobiło niż było wcześniej, przed chwilą. Ale dobra, zrobiło się. Mamy Wiedźmina, tutaj mi się pobierały jeszcze jakieś Protony, Linux, Steam, Steamworks. Okej, dobra, spoko. Na razie na to nie patrzymy. Troszeczkę mi się klawiszologia pomyliła ze Switchem. Dobra, zobaczymy. Wykorzystać z oficjalnego układu. No okej, spoko. Rozpoczynanie uruchamiania. Logowanie się do Goga. Kontynuuj bez konta. No, teoretycznie mam konto na Gogu. I powinienem móc się zalogować. I chyba mam tutaj swoje konto. Bo to jest chyba Cyberpunk. Tak, jest Cyberpunk. Albo i to nie jest moje konto, bo Cyberpunka na Gogu mam, więc nie wiem, czemu tak jest, ale dobra. Na razie mniejsza o to. Mamy wybór Directa. Koniec chyba ustawiony domyślnie na 12. No dobra. Włączmy to, zobaczmy. Ale dobra, mamy tutaj już to. A, X, X, X. Aktualizacja 4.0. No to prześwietlenie to nic nie będzie widać niestety.
Ale słuchajcie, że mamy muzyczkę. Tak, zgadzam się. I czy mamy tutaj save? Mamy tutaj save z komputera, więc jest spoko. Mamy save z komputera, więc jest zajebiście. No sobie weźmy kontynuuj. Gdzie żem skończył ostatnio grać na streamie. Czy tu się coś grzeje? No troszeczkę cieplutkie jest, to trzeba przyznać, ale zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o temperaturę, bo tutaj da się włączyć. Da się tutaj gdzieś włączyć. Tylko nie wiem gdzie. Da się gdzieś tutaj włączyć. Czekajcie, widok zaawansowany. Dodanej gry. 60. Rozrywanie obrazu. Cieniowanie. Skalowanie GPU. Diagnostyka. To chcę włączyć. Tylko coś mi się tutaj nic nie pojawia. Ale dobra, no. Chodzi to, tylko chciałbym właśnie tą... A, touchpad działa. Touchpad działa. Touchpad pięknie, ładnie, zajebiście działa. Chciałbym tutaj włączyć tą diagnostykę. Filtr skalowania. Gdzieś to powinien być suwak do tego. O, tu jest coś. Dobra. Tak o, dobra, mamy to. Dobra, jak to wygląda? No na razie mamy temperaturę na procesorze 80 stopni, na karcie graficznej 77-78. Wykorzystanie karty graficznej mamy tutaj no bardzo blisko 100%, wręcz 100%. Procesor natomiast ma tylko 50%. Ale mamy tutaj 28-30 FPS-ów. No wiadomo, jakbym się pobawił tutaj ustawieniami graficznymi, to bym miał więcej. Ale to tylko potwierdza to, że można tutaj coś zrobić. Czekajcie. Czy ja mogę sobie tutaj jakoś włączyć właśnie opcję? Bo nie wiem, jakie mam tutaj ustawienia. Grafika. FSR. FXA. Dobra, zostawmy to FXA. Wyostrzanie niskie. Tutaj mamy co? To możemy sobie wyłączyć. Okluzję otoczenia też sobie możemy wyłączyć. Motion blur sobie wyłączymy, blur zostawimy, blur możemy sobie wyłączyć. DOF możemy sobie wyłączyć. Aberrację też, winietowanie też. To też. Też. Nvidia Hairworks.
Jakość cieni, jakość wody, zagęszczenie trawy. Jakość tekstu bym sobie dał wyższe. Zagęszczenie trawy dał sobie na niskie, znaczy na średnie. Poziom szczegółów bym sobie dał też na wysokie. No i dobra. I zobaczmy teraz. Ok, mamy 45, 6, 7. No dobra, jakbym się tutaj jeszcze bardziej pobawił, to bym wyciągnął z tego jeszcze więcej. Wejdźmy sobie jeszcze w ustawienie wideo i w. Nie ma tutaj postprocesów. Nie ma tutaj postprocesów. Konfiguracja interfejsu to nie, czekajcie. Ogólnie ten anti-aliasing. Anti-aliasing mi, nie wiem, jak to się wymawia, zabiera mi najwięcej. DRS to sobie wyłączmy, wyostrzenie sharpen. Dobra, zobaczmy teraz. Zobaczymy nam poziom takich 30. No dobra, działa. Jakbym się tutaj bardziej pobawił. O, bogowie walka. Bogowie walka. Dobra, bogowie walka wygrana. Jakbym się tutaj bardziej pobawił, to by było to pewnie jeszcze... Dałoby się jeszcze więcej z tego wyciągnąć. Ale i tak nie jest źle. I tak nie jest źle. Dobra, mogę stąd wyjść, mogę stąd wyjść. I jak na razie to by było na tyle. Tak więc, jak na razie to by było na tyle. I tak wyszedł ten materiał znacznie dłuższy niż chciałem, żeby on wyszedł. Bo chciałem, żeby on był dosyć krótki, a wyszedł pewnie za długi aż. Dlatego też, jeśli chcecie, żebym zrobił jakieś materiały dla was ze sprawdzania jakiejś gry na Steam Decku, ze sprawdzania, nie wiem, jakichś programów na Steam Decku, emulatorów, czegokolwiek związanego ze Steam Deckiem, piszcie w komentarzach, bo jestem ciekaw, ile to cacuszko potrafi, a jeszcze dużo żeśmy nie odkryli. Dlatego też piszcie, jeśli jesteście zainteresowani jakimiś materiałami ze Steam Decka. Być może z jakiejś gier nawet, jeśli chcecie, żebym wam zrobił, jak działa jakaś gra na Steam Decku, którą mam, to piszcie w komentarzach. I cóż, jeśli wam się ten odcinek spodobał, unboxing, zostawcie lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco z filmami innymi niż ze Steam Deckiem, to zostawcie też suba z dzwonem. I cóż, ja się idę dalej bawić. A wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, do następnego i na razie.